Pamięć jest najcenniejsza. Pamięć to nasze życie całe. To, które chcemy przekazać młodym, nasze doświadczenie. Nie możemy się tego sami pozbawić. Zadbajmy o to po prostu, bo to określa nasze życie nie tylko w społeczeństwie, w rodzinie. Bądźmy aktywni zawodowo. Zawodowo nawet jako pani domu. Po prostu właśnie nie spisujmy na kartkach, że musimy kupić cukier, herbatę, cebulę i sól. I tak się zawsze zapomina herbaty i soli. Ale jeśli to wszystko spiszemy sobie, idziemy do sklepu, wyciągamy kartkę, zaczynamy czytać, to jest wysoce krępujące. Uczmy się pamiętać. Nie rezygnujmy z tego. Każdy wiek na to jest dobry. Młodzi w domu, kiedy zauważą, że rodzice czegoś nie pamiętają, że zapisują na kartkach, niech się nie boją skierować ich po prostu na wizytę do lekarza, zapytać, jak można wspomóc pamięć. To wszystkim nam ułatwi życie, a starsze pokolenie będzie funkcjonowało lepiej, szczęśliwiej, inne będziemy mieć z nimi relacje. Aktorzy mają oczywiście zdolność przyswajania sobie tekstu. Pamięć ćwiczą całe życie. Nawet są tacy, którzy umieją zapamiętać na 1-2 dni bardzo duże teksty, a potem to zapominają. Ale sobie łatwo przypomną, kiedy będzie potrzeba. Uczmy się codziennie wiersza, przysłowia, jakiegoś tekstu literackiego. Nie wstydźmy się tego, po prostu sprawdźmy naszą pamięć. Sprawdźmy, gdzie ona nie domaga. Czy nie kojarzymy telefonów z osobami, twarzy z osobami, z nazwiskami. To bardzo ogranicza naszą taką witalność, krępuje. Zaczynamy się tego wstydzić. Przecież nie możemy się wstydzić siebie.